No i cześć ludziska, ja witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kirox, słuchajcie, jest ze mną dzisiaj Nastler.
Cześć.
Słuchajcie, znajdujemy się na Tobiko, będziemy sobie dzisiaj grali troszeczkę arenek. E, Nastler lubi pierogi, ja lubię... O, nieważne.
Co?
U S A, you were born to rage, so come on!
No i dobrze ludziska, znajdujemy się na pierwszej arence dzisiaj, oczywiście tryb Tobiko, jest ze mną dzisiaj Nastler, który robi pierogi i jakieś kapusty czy inne takie e, tuńczyki czy coś. Słuchajcie, będziemy zabijali dzisiaj Tobiko, mam nadzieję, że nam uda się oczywiście. E, generalnie chciałbym podziękować, że pod poprzednim odcinkiem z Tobiko było ponad sto łapek, nie pamiętam dokładnie ile, bo nie sprawdzałem statusu, ale było naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Mam nadzieję, że w tym odcinku chociaż połowę byśmy dobili, nie wiem, nie wiem, może, może, nie, to nie jest e, wykluczone. Słuchajcie, spadłem, <laughs> ale dobrze, że nie jestem na sam dół, znaczy, że nie do przepaści.
Jezus, myślałem, że po prostu znowu będzie tak, tak długa arena, że nie będziesz mógł po prostu... Mm.
No ja rozumiem, stary, ja wiem, że długie ręki długo się, znaczy trudno ciąć, tak, trudno je jakoś tutaj obrabiać. Ja bardzo, stary, ciebie rozumiem. E, Nastler.
Tak. Ja ogółem, wiesz, tutaj też chciałem ci powiedzieć, kurde, taką rzecz od serca.
Mhm.
Spadłem na sam dół. E, nieważne.
A, to, to ta rzecz czy inna?
<laughs> Nie, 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 nie.
Mhm, dobrze, mów dalej.
No stary, jak mówiłem tam w swoim odcinku, nie wiem, czy ja dodałem już, ale nieważne.
No, dobrze, słuchaj. Mhm.
Jak mówiłem w swoim odcinku, kiedyś spotkałem jeża.
Dobrze.
No nie?
No. Mhm.
No stary.
Spoiler alert.
Ja jego.
Kurde. <laughs> Nastler.
Nie wierzę. Nie.
Nastler.
Nie.
Dobrze ludziska, słuchajcie, znajdujemy się właściwie na pierwszej arence dzisiaj. Nastler jest ze mną oczywiście, kluski tutaj z rosołem, ja to oczywiście, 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 oczywiście.
Kluski z makaronem.
Znaczy kluski z makaronem, no może jak tak, no można.
Jadłeś kiedyś kluski z makaronem?
Nie.
To musisz sobie spróbować, bo one są najlepsze. Jak jesz, pamiętaj, ale tylko wtedy, kiedy jesz kluski tylko i wyłącznie z makaronem.
Mhm. Dobrze. Dobrze, Nastler padł, zobaczymy jak mi tutaj pójdzie. Jestem e, tutaj z sześcioma graczami, właściwie z pięcioma, teraz z czterema. Zobaczymy jak to wszystko pójdzie. Słuchajcie, Nastler...
Ta arena wygląda jak arena Pokémon.
No, Nastler tutaj się z Pokemonami bawi ostatnio, pamiętam, mówił mi, że coś tam <laughs> zrobił niedobrego i musi teraz zapłacić, musi mieć tutaj, po, pozwali go do sądu, tak wiadomo, i inne takie, nieważne.
Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Na ten moment mamy prawie tysiąc pięćset subskrypcji, kiedy ja to nagrywam na YouTube, tak? Tylko tysiąc pięćset widzów nas jest, znaczy was właściwie, więc wow, wow. E, wow.
Dobra, nie chwal się, kupiłem ci suby przez Allegro.
No i miałeś tego nie mówić.
Niestety, stary. No musiałem, bo mi po prostu tyle, tyle już po prostu mówisz, mówisz, ale ja, no niestety, ziomeczki, ja mu kupiłem, znaczy o ile ktoś to ogląda, bo nie wiem, czy te suby są w ogóle, jak, nie wiem, kupione, jeśli naprawdę ktoś to ogląda.
Wygraliśmy, w każdym razie Nastler mi tutaj kupi suby za ten filmik, też mi pewnie kupi tam z dwieście, może trzysta, zobaczymy, no, coś takiego w każdym razie, no, subujcie Nastlera.
No, coś takiego, no tak.
Tak, i kolejna ręka, ludzie, kolejna. No i dobrze, ludziska, znajdujemy się już na kolejnej ręce, słuchajcie, Nastler w poprzedniej ręce szybciej ode mnie padł, wiadomo, on jest zerem, ja musiałem też kuby sta- suby stawiać, jakie kuby, what the fuck, kuby. Ej, sojusz?
Nie, sorry, ja jestem Spartaninem, tak jak pisałem ostatnim w odcinku Skywarsów, ja sobie poradzę sam, jestem samodzielny.
<laughs> Ty mnie nie lubisz po prostu.
No, wydało się.
O! Miałeś powiedzieć, nie no spoko, Daniel, ja ciebie tutaj bardzo lubię, no fajnie się z tobą...
Nie. Czarnobyla chodzisz, grzyby zbierasz?
Gdzie?
Do Czarnobyla chodzisz tam gdzieś?
<laughs> Tak.
Grzyby zbierać?
Do Czarnobyla chodzę, grzyby zbieram, także ludzie, słuchajcie, ja mieszkam niedaleko obwodu kaliningradzkiego, ja tam sobie jeżdżę od czasu do czasu do Kaliningradu i zbieram sobie grzyby z Nastlerem, Nastler też do mnie tam przyjeżdża tutaj tramwajem, hulajnogą czasami zależy,
Nie, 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 ja nie przyjeżdżam do niego, jemu się wydaje tylko. Ja tylko hulajnogą przyjeżdżam do tego.
bo wiecie, bo jeżeli ludzie go subskrybują, to on za każdą subskrypcję ma złoty pięćdziesiąt i on, i ja jak jemu nabiłem wczoraj sto subów, ale to cicho, nic nie mówcie jak coś, to on jemu przyszło, wiesz, no, hulajnoga jemu nowa przyszła, bo to... Ale to cichutko, wy nic nie wiecie. Jak coś, to jemu nie mówcie, dobrze?
Bez kół.
Także Nastler już widzimy tutaj pierwszy ze Spartaninów.
Wychodzę. Wychodzę.
Wyszedł.
Dobra, wróciłem.
Gdzie byłeś?
Zwiedzić świat.
A daleko?
Tak. Wyjść z pokoju i z powrotem.
A tam... W każdym razie Nastler padł, widzimy tutaj Nastler tutaj był na grzybach, czy gdzieś tam był w Kaliningradzie, pamiętam. Znaczy ja widzę...
Zbierałem kasztany.
Zbierał kasztany, <laughs> Boże. Zaraz jeden tutaj <clears throat> patunia, właściwie jeden z graczy na tym serwerze zabije nas oczywiście, jeżeli ktoś by zapomniał, jak się serwer nazywa, jasmc kropka p l. Taki jest I P, bo oczywiście bez polskich znaków i goni nas tutaj, strzela w nas z tej jej broni, ma bardzo duży odrzut, więc zaraz wyleci poza mapę i będzie coś złego. Zobaczymy, jak tam to wszystko pójdzie. Nastler jakieś dźwięki godowe wydaje i wygraliśmy, no po prostu wygraliśmy, jesteśmy najlepsi. Nastler jest kupą, Nastler jest zerem, Nastler lubi pierogi, Nastler lubi kapustę i walnął kasztana na kiblu. No i dobrze, ludziska, znajdujemy się na kolejnej, ostatniej dzisiaj ręce. Słuchajcie, troszeczkę kasztanów było w tym filmie, troszeczkę pierogów, troszeczkę też jeży, troszeczkę nastlerów, innych spartaninów. Słuchajcie, lecimy sobie na spokojnie, mam nadzieję, że wszyscy tutaj dotrwali do tego momentu. Jeżeli dotrwaliście, napiszcie w komentarzu jeży.
No i pra... <laughs> Co?
<laughs> Ja jestem bardzo ciekawy, ile osób to napisze.
Jeży, okej.
Jeżeli ludzie macie coś tam do mnie napisać, na przykład, nie wiem, gówniany odcinek, to też dopiszcie jesz na koniec, to będzie fajne, no. Bardzo będę, bardzo będę wtedy zadowolony, jeżeli ktoś tam zrobi.
Jeży.
Oczywiście nie gówniany odcinek, tylko na przykład, nie wiem, inny jakiś komentarz, ale to był tylko zwykły przykład, no ja przynajmniej bym tak skomentował swój filmik, ale nieważne, nieważne. Trzeba szczelić jemu w poślady, słuchajcie, jutro mam sprawdzian z przyrody, więc muszę się szybko nauczyć jeszcze dzisiaj. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia dwa.
Make me a wish, dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Nastler, zrób mi kupę. Kasztana, sorry, kasztana.
Co?
No please.
Mogę ci wysłać. Mogę ci wysłać.
No to wyślij mi zdjęcie kasztana, jak robisz. Znaczy filmik właściwie.
Ale ja, ale ja zbieram kasztany.
Ale nie zbieram kasztany, tylko masz kasztana zrobić.
Ale no...
Masz kulturalnie oddać sztolca na kibel. Kibel, ki, nie kibel, tylko kibel. I masz mi to wysłać, stary, bo jak mi tego nie wyślesz, no to usłup, no. I nie przyjedziesz już więcej do mnie, do Kaliningradu. Proszę, Nastler, nie wychodź.
Dobra, zostanę.
User, user left your channel. <laughs>
User left your channel. User joined your channel.
Widzimy, Nastler już spadł. Nastler jest zerem.
YouTube.
Słuchajcie, ludzie, za dużo pierogów się dzisiaj nawalał.
YouTube.
W ogóle co ty mówiłeś o jakichś pierogach tych?
YouTube Kirox.
Pierogach jakichś tam z Media Expert.
Kirox T V, cicho.
No nie, wchodź i nie reportuj mi.
Kirox. Reportujemy film najnowszy.
A dałeś suba?
Pro, propagandowanie terroryzmu.
Ej! Zostałem trzy, jeden z niewielu.
Już. Nie, no i nie, no nie, nie, no nie ma żartu.
Jeden... No Nastler!
Nie, nie, ja, ja ci daję normalnie pornografię.
Dajesz mi?
Nie, znaczy co?
O, dzięki. No i spadłem, ludzie, słuchajcie, wszystko przez Nastlera. Nastler ma duże, ale to bardzo duże e, su...
Co?
Dobrze, ludziska, może to jest słowo. Nie, Nastler, wiesz co, ja już więcej z tobą nie nagrywam. Cześć.
To ja sam też nie nagram.
Le user, user left your channel.
User left your channel. User joined your channel.
Dobra, wróciłem. I wiesz, i ja ci teraz podaję PayPal, czekaj, ja ci teraz...
What the fuck? Nie, nie wypal. Nastler, tylko nie to.
To jest mój PayPal.
No okej, ludziska, słuchajcie, dzisiaj sobie graliśmy na trybie Tobiko na serwerze jasmc kropka p l. Był ze mną dzisiaj Nastler.
Cześć.
Lubi pierogi on, ja lubię kasztan... Co? Także słuchajcie ludzie, ja was zachęcam do subskrypcji naszych obu kanałów. Nastlera kanał oczywiście macie w opisie. Także co ludziska, no co, żegnamy się z wami serdecznym mistrzowskim piątaczkiem na czoło czy coś i cześć wszystkim, cześć i Nastler musisz powiedzieć cześć.
Cześć!
No tak, właśnie tak ci mówiłem i no.